Kolejny już, kolejny już subiektywny komentarz tygodnia. Aleksandra Mieczyńska, pięknie się kłaniam, a dzisiaj ze mną są w studiu Radia Fiat Zdzisław Sowiński, dziennikarz, reżyser, fotograf. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Łukasz Grabałowski, politolog. Dzień dobry, Łukasz, miło cię widzieć w łączności skype'owej.
Dzień dobry. Tak jest, witam Państwa serdecznie.
Zacznę jako kobieta od praw, które się kobietom należą. Rondo Praw Kobiet takie w Częstochowie jest, powstało. Niektórzy się chwalą, że rękę przyłożyli do tego, żeby, żeby ono powstało. O co chodzi waszym zdaniem w eksponowaniu tego, że kobietom należą się prawa?
Ech.
Zdzisław zaczyna.
Pytanie.
Mhm.
No, dobra.
Tak? No, żałuję, że Łukasza nie ma tu ze mną, no ale, ale chociaż, <laughs> no ale tak się, tak się to układa nieraz. Ja, ja się poczułem dyskrymin-, zdyskryminowany. Dlatego, właśnie, proszę o rondo praw mężczyzn, proszę o rondo praw dzieci, proszę o rondo praw Marsjan.
Gdzie prawa mężczyzn?
No po prostu nie wiem, do czego my dochodzimy. Bo co to znaczy, co to znaczy pra-, prawa kobiet?
Mhm.
No wielkie, no można by na pewno pisać książki na ten temat i jeszcze nie wiem co. E, to jest dla mnie e, jakby upolitycznianie ulicy, bo to jest pod wpływem tego, co się, co się obecnie e, dzieje.
Mówię, mówiąc upolitycznianie ulicy, masz na myśli takie politykierstwo, czy...
Tak, jak, jak najbardziej. Pokrzywdzeni, prawda? No nie, no nie wiem. E, e, oczywiście, że czym się różni... No, kobieta jest człowiekiem, jak i mężczyzna. Wszyscy powinni tutaj jakby proporcjonalnie uczestniczyć w tym, jeżeli już. <clears throat> Prawda?
Czy...
Także ja, dla mnie to jest dziwadło, szukanie dziury w całym, nie, nie wiem, to jest dla mnie oczywiste, że, że kobiety szczególnie powinny być szanowane. To, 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 to tak już wynika to nawet z, z naszej tradycji. A jeżeli ktoś nieodpowiedzialnie się zachowuje wobec kobiet, zawsze tacy będą. To, to te, tego nie unikniemy, no ale od tego jest prawo, reagowanie na, na pewne złe zjawiska. Nie widzę powodu, żeby szczególnie tutaj to jakby eksponować, no i, i o co tu chodzi, bo ja naprawdę tylko mówię, upolitykowanie tego wszystkiego i, i nic poza tym.
Mhm. Łukasz, prawa kobiet, prawa mężczyzn czy prawa człowieka?
Po pierwsze, to myślę, że z jednej strony chcąc wyróżnić kobiety, władze miasta właśnie wprowadzają jakąś tam segregację, sortowanie, bo dlaczego praw kobiet, i, a nie praw innych? Ja bym do tej listy, którą pan Zdzisław zaproponował, jeszcze zapytał, czy nie mogłoby być rondo praw osób nienarodzonych albo osób niepełnosprawnych.
Mhm.
Dlaczego nie?
Mhm.
Drugie moje pytanie to rondo jakich praw? Praw do czego? Bo znamy kontekst wprowadzenia tej nazwy ronda w Częstochowie. Ona ewidentnie wpisuje się w obecne protesty. Miejmy nadzieję, że już wygasły, bo na to wygląda, że już mocno osłabły te protesty po wprowadzeniu prawnej ochrony życia dzieci niepełnosprawnych, nienarodzonych. I podtekst jest jasny, że chodzi tu o prawo do zabijania.
Mhm.
Ja myślę, że to jest też taka, jak to zresztą niestety zdarza się często w naszym mieście, tania gra pod publiczkę. Bo oczywiście żadnym kosztem dla miasta nie jest postawienie tabliczki na rondzie, uchwalenie takiej uchwały przez Radę Miasta. Co to jest za koszt?
Ale to uważasz,
A gdzie jest realne podejście do praw kobiet? Gdzie jest równouprawnienie kobiet na przykład w, w mieście, w jednostkach miejskich, w zarządzie miasta? Ja sobie zadałem trochę trudu przed dzisiejszą audycją. Prześledziłem sobie oficjalne dane Urzędu Miasta. Takie oczywiste rzeczy jak Zarząd Miasta. Mamy prezydenta i czterech wiceprezydentów. Ile wśród tych osób jest kobiet?
gdzie są prawa kobiet?
Żadnej.
Żadnej, nie ma jed- ani jednej kobiety, to prawda. Yy, ale no dobrze, idź dalej.
W Radzie Miasta wice, przewodniczący, wiceprzewodniczący. Jedna kobieta pośród tych osób, a tych osób tam są trzy. Spółki miejskie, C P K, zarząd trzyosobowy, trzech mężczyzn, Rada Nadzorcza, sześć osób, w tym dwie kobiety. MOSiR, dwóch dyrektorów, dyrektor, wicedyrektor, obaj mężczyźni.
Mhm.
Szpital Miejski, dyrektor, wicedyrektor, obaj mężczyźni. Filharmonia Częstochowska, dyrektor, wicedyrektor, obaj mężczyźni. MOPS, wyjątek, dwie kobiety. Powiatowy Urząd Pracy, dyrektor i dwóch wicedyrektorów, trzej mężczyźni. Centrum Integracji Społecznej, kierownik mężczyzna. Dom Pomocy Społecznej, dyrektor mężczyzna. I tak dalej, i tak dalej. Właściwie tylko w, w pomocy społecznej jakiś udział w tych najwyższych stanowiskach kierowniczych w Częstochowie mają mężczyźni. Więc na miejscu tych kobiet, które cieszą dzisiaj się z tego, że mają rondo praw kobiet, zapytałbym, jak te prawa realnie są wprowadzane przez władze miasta.
Mhm. Tak.
Bo według mnie, i to gdzieś tam napisałem też jako komentarz w internecie, myślę, że ten komentarz, bo tak to, na to wyglądało, że został usunięty, bo to było pod jednym z, pod profilem jednych z lewicowych, jednego z lewicowych stowarzyszeń w mieście.
Mhm.
Napisałem i tak uważam, że władza w Częstochowie ma twarz takiego, bym powiedział, nie chcę źle tego nazwać, ale ma twarz mężczyzny, który bardzo dużo opowiada o prawach kobiet, natomiast zupełnie tego nie realizuje. Od czasu do czasu da goździka w Dzień Kobiet, a poza tym z szacunkiem do kobiet ma niewiele wspólnego.
Ja myślę, że jeżeli chodzi o te goździki i wręczanie ich w instytucjach miejskich, to, to nie takie proste, bo nie wiem, czy panie zbuntowane chciałyby przyjąć kwiaty, chociaż kwiaty są przecież tak piękne i są naprawdę dawane przez mężczyzn szczerze, są wyrazem troski, miłości, uwagi, czegokolwiek chcemy. O poprawność polityczną pewnego rodzaju, takie mam wrażenie, chodzi. I trochę widzę pewne, pewne takie połączenie z oburzeniem też tych samych zresztą działaczy, nie tylko ich, ale z podobnych, podobnie, ludzi podobnie myślących, którzy bardzo się oburzają na tę pozytywną przecież kampanię, ona także i w okolicach Częstochowy jest widoczna, która mówi: kochaj, kochajcie się mamo i tato, tak, potrzebuję waszej uwagi, jestem od was zależny, tak? Pokazujące, że dziecko w łonie matki to jest dziecko i potrzebuje miłości rodziców i troski, tak? No to jest oburzenie, że jak można, że no, przepraszam, też oburzali się katoliccy, co niektórzy publicyści na te hasła. Myślę, że tutaj też internet pokazał, jakie ogromne są emocje przy tym, Zdzisław.
Tak, za, za chwileczkę tego nawiążę, bo też jestem przejęty tym, co właśnie na ulicach się dzieje w sensie tych plakatów.
Mhm.
Kilka dni temu byłem w Katowicach, to tam muszę <laughs> powiedzieć, że Śląsk jest tak oklejony tymi na bardzo takich wysokich słupach, robi to ogromne wrażenie. W Częstochowie to są takie szczątki w porównaniu do tego, co jest na Śląsku, szczególnie w Siemianowicach, w Katowicach, chociaż nie tylko.
Mhm.
Także tutaj ktoś wyłożył niemałe pieniądze i ta Ta wizualna strona ochrony życia tutaj bardzo fantastycznie dobrze wybrzmiewa. Oczywiście widzi, widzimy akty wandalizmu, to się zaczęło jeszcze podczas tych strajków w Warszawie, teraz w Częstochowie też wiemy, że ktoś tam zdziera, zdar i tak dalej. Natomiast to jest tak mocne, że ludzie, którzy zagłuszają swoje sumienie, bo ja myślę o takich, albo są jakoś obłąkani, to po prostu chcą to zniszczyć, nie, nie dopuszczają do siebie myśli, czym jest życie, że to jest coś najważniejszego. Także prawy, praw, prawa kobiet, no, no to, to co widzieliśmy te strajki. Prawo do czego? Właśnie do zabijania, do jakiegoś okropnego zachowania się, wulgarnego.
No tak.
No ja po prostu zastanawiałem się, czy to są w ogóle kobiety, czy to, czy to można nazwać kobietami. Przepraszam bardzo, ale, ale zawsze kobieta mi się kojarzyła i kojarzy, zawsze będzie z delikatnością, z wrażliwością. Nie musi dorównywać wcale mężczyźnie, och, oby tylko nie. To, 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 to ona to jest in, inna konstrukcja psychiczna.
Ale podstawowe, podstawowa rzecz rzeczywiście, gdzie jest prawo dziecka, gdzie jest prawo ojca dziecka, tak? Czyli gdzie jest prawo mężczyzny. Łukasz?
Jeśli mówimy o tej kampanii, to przy jej okazji pokazało się też, zresztą nie pierwszy raz, pokazał się brak logiki ze strony tych, którzy dzisiaj niszczą te plakaty albo którzy próbują je przerobić na swoją modłę.
Tak. Mhm.
De facto przerabiając plakaty w, w ten sposób strzelają sami sobie gola do swojej bramki, bo jeśli pisz, dopisują tam jestem L G B T, mamo, tato, kochajcie mnie, bo takie, takie przeróbki widziałem w internecie, no to dlaczego nie? Po pierwsze, my stając po stronie prawa do życia, nie rozróżniamy. My jesteśmy za prawem do życia każdego człowieka, niezależnie od tego, jak jego życie później się potoczy, jakie decyzje w tym życiu podejmie. Jego prawo, niezbywalne prawo do życia ma być chronione. I ktoś to świetnie ujął, że lewica dzisiaj podchodzi i ci, którzy krytykują tę kampanię, podchodzą tak, że jeśli jesteś taki jak my, to masz prawo do życia. A my podchodzimy tak, że dla nas nie ma znaczenia, czy jesteś taki jak my, czy jesteś inny, masz prawo do życia. I to jest, myślę, ta podstawowa różnica między nami a, a, a lewicą, która niestety w tym względzie kolejny raz pokazuje też brak logiki po prostu, brak wnioskowania logicznego, bo dobrze wiemy, że prawo do życia jest tym podstawowym wobec wszystkich innych, także wobec praw kobiet.
Ale na, narracja jest taka... Ale Łukasz, dobrze wiesz, że narracja...
Publicystą, były redaktor naczelny portalu Deon niestety wpisał się w tę narrację,
Mhm.
mówiąc, że ta kampania, te plakaty budzą, są powodem dla cierpienia i dla tych, którzy na przykład małżeństw, które nie mają dzieci, nie mogą mieć dzieci i patrzą na taki plakat i to budzi w nich cierpienie. Matek, które straciły dzieci i to budzi w nich cierpienie. Tylko w tym momencie możemy tak podejść, że każde dobro, który, o którym chcemy mówić, w kimś wzbudzi jakieś cierpienie.
No tak, ale to ja wyjdę na ulicę, mam już swoje lata i mo- może budzić we mnie cierpienie widok młodej kobiety, bo to do absurdów dochodzimy, tak? Bo to trochę tak wygląda, tak jakby na przykład kobiety w ciąży też nie mogły na ulicę wychodzić, bo ktoś, kto nie może mieć dziecka, będzie wtedy rozpaczał, na przykład, tak?
Przykład. I tu jest pierwsze pytanie, co jest tak, na, co powinno być dla nas najpierw najważniejsze? Realne, obiektywne dobro i ocena rzeczywistości dobra i zła, czy dobre samopoczucie? Bo ja myślę, że my bronimy częściej my. No właśnie tamta strona i, i taka narracja próbuje bronić dobrego samopoczucia drugiego człowieka yy, bardziej niż jego realnego dobra yy, i dobra społecznego. Bardzo mi się podoba podejście sponsora tej kampanii, który powiedział, że on dlatego wydał te pieniądze na tę kampanię, że uważa, że zdrowa rodzina i zdrowe relacje między rodzicami a dziećmi są podstawą każdego zdrowego społeczeństwa. Inaczej się nie da zbudować zdrowego społeczeństwa.
A my do rozmowy wracamy już za chwilę. Subiektywny komentarz tygodnia. Wracamy do rozmowy. Przypomnę, że w studiu ze mną są Zdzisław Sowiński, bezpośrednio w studiu Radia Fiat i w łączności przez komunikator, przez Skype'a Łukasz Grabałowski. Mówiliśmy o prawach kobiet. Na szczęście mam prawo do głosu i <laughs> prawo do pracy, ale muszę powiedzieć jeszcze troszeczkę przy tym wątku się zatrzymując, że no to wychodzi na to, że Radio Fiat tutaj parytety zachowuje perfekcyjnie, bo jest ksiądz Piotr Zaborski jest dyrektorem, mężczyzna, a jestem jego zastępcą i tutaj jest parytet zachowany doskonale. Tak samo załoga jest mieszana, damsko-męska. Tylko brać przykład. No ale zostawiając już te prawa, nieszczęsne prawa kobiet, no i prawa człowieka za, z, z, za sobą do refleksji, no to teraz porozmawiamy o tym, co przed nami, a właściwie cały czas jesteśmy w środku pandemii. Obostrzenia od soboty dwudziestego siódmego marca wchodzą kolejne i wchodzimy w kolejny wielki tydzień i w, zbliżamy się do świąt Zmartwychwstania Pańskiego, które będziemy przeżywać w, w, w takim, może nie zamknięciu, w całkowitym lockdownie, ale w mocnym, w mocnej izolacji, w przymknięciu. Jak do tego czasu podchodzicie, jak pamiętacie święta przed rokiem?
Zdzisław może najpierw.
No przed rokiem, no to rzeczywiście było niezwykle smutne.
Mhm.
To było pierwszy raz, to były pierwsze święta wielkanocne, gdzie, gdzie, gdzie papież Franciszek sam na placu Świętego Piotra. To było niezwykle przejmujące. Dla nas nowe zjawisko. Pamiętam te kolejki przed sklepami, gdzie tam wpuszczali po parę osób. Troszeczkę się z tym oswoiliśmy, aczkolwiek w tej chwili można powiedzieć ilościowo, nie to na pewno jest więcej. Ale już jesteśmy, tak, pięć osób, pięć osób.
No tak, wtedy było pięć osób mogło być w kościele, niezależnie od wielkości.
Oczywiście na, najwięcej, znaczy inaczej może, Wielki Tydzień, czyli okazja po raz kolejny do refleksji nad sobą.
Mhm.
Jak postępujemy, co się wydarza, jakie wnioski powinniśmy wyciągnąć. I oczywiście największy atak znowu jest na Kościół, prawda? Bo tam no jest, jest, taki, jest taki pobożny ten zarazek, że on nic tylko chce być w Kościele.
Tak, to było widać po pytaniach dziennikarzy także na kon-
Prawda? I, i, i to jest, to jest, to jest nie, niesamowite, bo nie, nie ma tak, takiego bezpośredniego przełożenia. Absolutnie nie ma. No ale jest okazja znowu dowalić Kościołowi, ludziom Kościoła, chrześcijanom, prawda, najlepiej ich to, to jest taka, to jest taki stały taki konstans, że bez względu na to, czy jest logiczne, czy nielogiczne, walić w nich jak w bęben.
Mhm.
Prawda, tak jak zasada klatki zamkniętej. Kopać, kopać, aż, aż może się ktoś zdenerwuje i będziemy dopiero górą. Także, także oczywiście, że należy zachować pełen spokój, ale z drugiej strony wydaje mi się, że chyba już nadchodzi czas, że, że, że tego spokoju już jest za dużo, że, że trzeba by jakoś zareagować, bo, bo, to, bo nas zadepczą po prostu.
Mhm.
I ja nie mówię o jakichś tam przemocowych, chociaż kto wie i do tego może dojść, bo tutaj się nic, niczego nie da wykluczyć, ale, ale oni, tamta strona, która chce niszczyć te naprawdę wartości, sąduje, co jeszcze, na ile sobie jeszcze może pozwolić, ile jeszcze dokuczyć.
No oby nie jednak.
No ale wczoraj było miodem na serce, jak, bo słucham Radia Watykańskiego, oni dosyć tam y, są, na pewno są bardzo obiektywni. Jak ja usłyszałem, że y, w stosunku y, dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego około dwóch procent przybyło chrześcijan na świecie. Głównie oczywiście Afryka i Azja. W Europie ubyło. Y, Czyli jest nas jakby coraz więcej, mimo wszystko.
Mhm.
Mimo wszystko. Oczywiście smutne, że sióstr zakonnych ubywa, no ale mówię, to są tak złożone zjawiska, świat jest tak yy, pogubiony i, i tak się pewne rzeczy przewartościowują, ale te prawdziwe wartości zawsze się ustają. Oczywiście Wielki Tydzień to no, no musimy, czy powinniśmy się jakoś próbować ogarnąć, no, bo tam jest tyle wątków do tego, żebyśmy się wzbogacili o coś, o coś wartościowego. I ja myślę, że, że dobro mimo wszystko gdzieś tam, gdzieś tam musi zwyciężyć.
Mhm.
Oczywiście będzie dużo ofiar po, po drodze, ale, ale musimy się wspierać duchowo, przede wszystkim duchowo, bo jeżeli, i, i proszę zauważyć, jak ludzie się mimo wszystko, jak, jakie zdenerwowanie, że, że ludzie do tego kościoła chcą tak iść, wejść, oni myśleli, że to wszystko się rozleci, prawda? A tutaj ludzie chcą naprawdę w tym uczestniczyć. I zgadzam się z ludźmi, którzy mówią, że tam, gdzie jest mocny duch, to jest szansa, że i ciało ozdrowieje. Bo tam, gdzie się bardzo osłabimy, to na pewno zachorujemy.
Mhm.
Także tu się... Tu,
O duchową odporność teraz wołasz, rozumiem.
no, to żeby, znaczy, duchowość powoduje zwiększenie odporności.
No dokładnie, dokładnie tak. Łukasz, jak ty pamiętasz święta sprzed roku i jak patrzysz na tę sytuację dzisiaj?
Ja z, z racji swoich obowiązków, ale też i myślę głębokiego pragnienia, to miałem to szczęście, że mogłem uczestniczyć w liturgii całego Triduum Paschalnego w zeszłym roku. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że kiedy w Wigilię Paschalną, czyli w Wielką Sobotę, jak była liturgia i przyszła też moja rola w tej liturgii, bo od kilku lat śpiewam Exultet w czasie liturgii wielkosobotniej i um, miałem zaśpiewać Exultet, radujcie się już zastępy aniołów w niebie yy, i niech zabrzmi potężny, niech, niech ta świątynia zabrzmi potężnym śpiewem całego ludu. To muszę powiedzieć, przygotowując się do tego, miałem w sobie takie wzruszenie graniczące ze smutkiem, bo wiedziałem, że ten potężny śpiew całego ludu nie zabrzmi,
Mhm. Mhm.
że będzie garstka ludzi, ale było to mimo wszystko bardzo głębokie dla mnie przeżycie i muszę powiedzieć, że wtedy też z wielkim wzruszeniem też niosłem w sercu intencje wszystkich moich bliskich i przyjaciół, którzy chcieli być w tym czasie w kościele, a nie mogli. Więc tak wspominam ten zeszły rok. Mam nadzieję, że w tym roku rzeczywiście więcej osób, które chcą uczestniczyć w liturgii, no w tej największej i najpiękniejszej liturgii od Wielkiego Czwartku do, do Nocy Zmartwychwstania, że będą mogły w tym brać udział. Natomiast, żeby tak nie było zupełnie źle <laughs> i tak, żeby to nie brzmiało tak bardzo negatywnie. Ja mam też takie doświadczenia zeszłoroczne, że moi bliscy, na przykład mój brat z rodziną, bardzo fajnie przeżyli to Triduum, mimo że nie mogli uczestniczyć w całej tej liturgii. Pięknie z całą rodziną, z dziećmi przeżyli na przykład Wigilię Paschalną, odprawiając taką liturgię domową. Łącznie z tym, że przygotowywali tak jak naród izraelski posiłek na, na przejście przez Morze Czerwone, te, te, te chleby z ziołami i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Są piękne narzędzia do tego, dostępne za darmo w internecie. Wystarczy w internecie wpisać Triduum w domu. Można znaleźć takie, takie teksty liturgiczne, którymi można się posłużyć w domu.
Mhm.
Ja oczywiście mówię dla jasności, że uważam, że to nie zastępuje, oczywiście nie może w pełni zastąpić uczestnictwa żywego w liturgii, no ale mamy czas, jaki mamy. Nie wszystkim będzie dane być fizycznie w kościele, więc musimy sobie radzić tak, jak się da.
Mhm. Musimy sobie radzić tak, jak się da. Więcej osób w tym roku niż to było w roku ubiegłym, bo przypomnę, wtedy tylko pięć osób. Teraz jedna osoba na dwadzieścia metrów kwadratowych kościoła. No to jest sprawiedliwsze niż to, co było w ubiegłym roku, bo, bo te pięć osób w Bazylice Archikatedralnej zupełnie ginęło, a mogło wypełnić jakiś maleńki kościółek niemal w pełni, więc wszystko teraz zgodnie z proporcjami się odbywa. Tu masz rację, Łukasz, że rzeczywiście dobrze jest sięgać i, my, i takie mam wrażenie, że wiele osób dobrze poznało w ogóle liturgię Wigilii Paschalnej. Po raz pierwszy miało ją szansę przeżyć, dlatego że ją właśnie zabrało do domu albo przeżywało w bardzo małej wspólnocie i nagle się okazało, że ta liturgia przemawia, przemawia jeszcze, jeszcze mocniej. To, co Zdzisław mówiłeś o tym, że nas jest więcej, mówimy w ogóle o chrześcijanach i też jest taki moment, bo przecież też wiele rzeczy dzieje się w kościele takich, które no, powodują, że niektórzy odchodzą, inni wracają paradoksalnie, więc Kościół w jakiś sposób na razie balansując, ale się oczyszcza. I jeszcze jedna rzecz, no, będzie w tym roku możliwość święcenia pokarmów w kościele w Archidiecezji Częstochowskiej. Nie było tego rok temu. Można to było przy śniadaniu wielkanocnym zrobić i też można w tym roku zrobić to. Także będzie oczywiście w ograniczonej liczbie osób, tyle osób może wejść do kościoła, ile, ile może i kropka, ale będzie taki moment, bo dla wielu osób to święcenie pokarmów to jest jedyny moment w roku, w którym się pojawiają w kościele, więc dobrze, żeby przyjść mogli.
No, tutaj jest taki czas próby dla nas wszystkich, jak przekuć zło w dobro.
Mhm.
Bo jak ja czytam, interesuję się tym, jak pewni ludzie Odnaleźli się w swoim życiu. I mówimy o tym, o tym jasno, że zauważyli najbliższych wokół siebie, że doszli do wniosku, że nie trzeba tyrać dwadzieścia godzin na dobę, żeby, żeby godnie żyć. I, i oczywiście nie, nie chcę powiedzieć, że, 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 że to jest tak fantastycznie, że ta choroba jest, ale mówię, że, i, i, że możemy być lepsi. To tak do końca nie jest, ale wielu się w, w tym jakby odnalazło w życiu na nowo, że to chcieństwo takie nadmierne, ta gonitwa za, za materią, oczywiście ona jest potrzebna, niezbędna do życia i powinno być tyle, żeby godnie żyć, ale, ale, ale już gonitwa nie, zatracenie się po prostu.
No nie, ale już gonitwa nie. Mhm.
I teraz ich hopy i kobiety, stop, prawda, że, że, że można inaczej patrzeć, inaczej można funkcjonować, żeby, żeby jak czasem, no w ogóle niektórzy przestali zauważać, że, że, że kwiatek wyrasta, że się zmienia pora roku, prawie do, że musiał cieplejsze czy, czy letniejsze założyć ubranie. Tak, tak zatyrani, kompletnie zadeptani i deptąc, depcząc innych. No to, to jest takie, takie pozytywne jakby, no ale mówię, ale generalnie to zło prze, przekuć jakoś w dobro.
Mhm.
I nie jest to łatwe, to jest, to jest bardzo trudne, ale sądzę, że, że musi nastąpić jakieś otrzeźwienie, żeby, żeby zło nie, nie zwyciężyło, bo tak jak papież Jan Paweł szósty nam przypomniał, bo mówimy tam zło, po prostu szatan, szatan, opętanie powoduje, że, że część ludzi się tak zachowuje i to chcieństwo, ta władza, prawda? Przecież to, co się działo, trzymać dystans i to wszystko, a gdzie tam, prawda? No teraz są tego rezultaty, między innymi.
Mhm.
Także to, to jest bardzo złożone zagadnienie, ale mówię, no ufajmy, że jeżeli powierzymy nasze życie Bogu, ale tak autentycznie, nie tak o, o chwilowo i coś, bo tak, tak wypada, czy tak na wszelki wypadek, to naprawdę z tego wyjdziemy. Tylko no, zło trzeba tępić i to w zarodku najlepiej.
Tak, ale też zaczynając, zaczynając porządki zawsze od siebie i bez agresji, ale z argumentacją, tam, gdzie ta argumentacja może być wysłuchana i przede wszystkim przykładem.
I przykładem przede wszystkim, przykładem i cierpliwością.
Mhm. Łukasz, słowo podsumowania.
Ja się cieszę, cieszę się z tego, co, do czego mnie pan Zdzisław zainspirował, bo sobie przypomniałem, co święty Jan Paweł drugi mówił, że chrześcijanin jest człowiekiem nadziei.
Mhm.
I myślę, że dla człowieka nadziei to żadna sytuacja, nawet taka trudna, zaskakująca, jakiej, zmieniająca rzeczywistość, w jakiej żyjemy, nie jest beznadziejna, bo myślę, że po prostu staje się kolejną okazją, może trochę wymagającą większego wysiłku, ale okazją do tego, żeby wypracować jakieś dobro. I tak sobie myślę w kontekście tego, że będą, będzie można święcić pokarmy w świątyniach w naszej archidiecezji, Taki może mały apel do kapłanów mam, żeby rzeczywiście wykorzystać tę okazję, bo to, to naprawdę jest moment, w którym niektórzy przychodzą jedyny raz w roku do kościoła. Żeby wykorzystać ten moment, żeby głosić im dobrą nowinę. Nie tylko poświęcić, pobłogosławić pokarmy, ale żeby głosić im dobrą nowinę, że jest Zbawiciel, który przyszedł i oddał życie za, za grzechy konkretnie tych ludzi, którzy przyszli poświęcić pokarmy. Żeby oni, żeby te, te piętnaście minut w kościele przy święceniu pokarmów było dla nich doświadczeniem spotkania z miłosiernym Bogiem.
Tyle wytrzymają.
No pewnie dłużej to te nabożeństwa trwać nie będą.
Bardzo wam dziękuję za, za spotkanie. Spotykamy się po raz kolejny już po świętach Wielkiej Nocy, a zatem błogosławionego czasu jeszcze tego, który nas czeka. Wielki Tydzień przed nami, błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Bardzo dziękuję. Zdzisław Sowiński i Łukasz Grabałowski. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Oby to były ostatnie takie święta i żebyśmy w przyszłym roku już świętowali licznie.
Oby.